Mateusz, tu padało takie sformułowanie, że wy dzisiaj walczycie trochę jako mistrzostwo, że po tym takim ciężkim sezonie pełnym świetnych meczów, sukcesów, to trzecie miejsce w perspektywie chociażby tego, jak skończył Śląsk, to jest dzisiaj walka o mistrza. I tak kibice też skandowali mistrz.
No mistrzostwa dzisiaj nie zdobywamy, ale zdobywamy no, przed tym meczem to upragnione nasze trzecie miejsce, tak? Bo przed tym meczem cel był jeden, żeby zdobyć trzecie miejsce, żeby grać w pucharach w przyszłym sezonie, więc jesteśmy zadowoleni. Nie jest to mistrzostwo, ale też wiadomo, jest troszeczkę niedosyt, ale tak jakby apeluję i też sam do siebie apeluję przed lustrem, żeby docenić to, w jakim miejscu jestem teraz, jako drużyna, jako Jagiellonia, że zdobyliśmy w tym sezonie super puchar, zagraliśmy prawie 60 spotkań, fajna przygoda ze świetnymi zespołami w Europie i walka o to mistrzostwo prawie do końca była, więc mnóstwo emocji, mi się wydaje, wszystkim dostarczyliśmy i kibicom, rodzinie, samym sobą, więc fajnie to smakuje na pewno.
Co ważniejsze jest, czy można to w ogóle ważyć, ten brązowy medal, czy ta przepustka do Ligi Konferencji?
No, to jest połączenie, tak? Więc jakby nie ma nic oddzielnego, więc świetnie, że jest medal i że właśnie on daje tą przepustkę, tak jak pan powiedział, do Europy, więc jesteśmy zadowoleni.
Jeszcze jedno pytanie. Trener zresztą podkreślał, że wasz dzisiejszy mecz to było pożegnanie tej drużyny, bo wiadomo, że wielu piłkarzy odejdzie i sam trener mówił o tym, że chciał, żeby ten mecz był i tak wyszedł, że trzecie miejsce i puchary na pożegnanie tego zespołu, który tak walczy.
Tak, no nie ma co się oszukiwać, że ta drużyna będzie totalnie inna w przyszłym sezonie, ale tak zazwyczaj jest. No ja powiem tak, no stworzyliśmy naprawdę fajną grupę i to nie są takie populizmy, co teraz mówię, tylko naprawdę dobre charaktery, fajni ludzie i uważam, że naprawdę jesteśmy bardzo dobrą drużyną i wiadomo, były lepsze momenty, gorsze, ale dzisiaj była ta Jagiellonia, mi się wydaje, którą kibice chcą oglądać na ten nasz last dance, jak to trener powiedział. Daliśmy emocje, czyli to, po co ludzie przychodzą na stadion, walczyliśmy do samego końca, czy przegrywaliśmy, czy już był remis. No mi się wydaje, że wszyscy dzisiaj położyli 100% na boisku i też graliśmy w piłkę, tak jak gdzieś to nasze DNA jest od początku, więc ciekawy mecz z emocjami na koniec no i z happy endem, bo mamy medal.
A w przyszłym sezonie po tych dużych zmianach Jagę stać na co w europejskich pucharach?
Nie, bardzo trudno mi odpowiedzieć teraz na to pytanie. Wiadomo, że Państwo już teraz i wszyscy pewnie nowy sezon, transfery, ruchy wychodzące, ale no zagraliśmy prawie 60 spotkań, teraz no, zrobiliśmy coś naprawdę fajnego, więc teraz jest czas, żebyśmy się wszyscy fajnie pobawili, porozmawiali, zjedli razem No i później już wszyscy, żebyśmy pojechali po prostu odpocząć, bo też jest to potrzebne. A w przyszłym sezonie wierzę, że będzie równie dobra drużyna jak w tym sezonie i będziemy walczyć i o mistrzostwo, o puchar, o super puchar i o wszystko, co jest możliwe.
A dostałeś może
To gdzie ten urlop zaplanowany?
Lecę teraz do Kamila Jóźwiaka go odwiedzić, więc to jest mój urlop na ten moment, choć zobaczymy, to wszystko się takie zmienia.
A propos Kamila Jóźwiaka, będziesz go nakłaniał na transfer do Jagiellonii Białystok, podobnie jak Tymoteusza Puchacza?
To jest jakby, nie jestem dyrektorem sportowym, ale na pewno miło się gra z przyjaciółmi, ale no kurde, no może powiem, no nie, myślę, że na 99,9999 żaden z nich dwóch nie pojawi się w Jagiellonii w przyszłym sezonie, to wszystkie te medialne jakby rzeczy to są raczej jakieś pogłoski. Kamil może, mogę, nie wiem, chyba się nie obrazi, może być trochę... Był temat w zimę, namawiałem go, chodź przyjdź na wypożyczenie na pół roku i wygramy Ligę Konferencji z tobą, ale no kontuzja go dopadła, więc tyle.
To ja jeszcze mam do ciebie pytanie, czy ty jesteś gotowy na następny rozdział swojej kariery i kontynuowanie go za granicą, bo od wielu miesięcy łączy się ciebie właśnie z transferem zagranicznym.
Teraz jestem gotowy, żeby pójść do szatni, zjeść, napić się z chłopakami, jest moja rodzina tutaj i na pewno jestem gotowy, żeby walczyć od kolejnego treningu i tyle.
A reprezentacja Polski? Czekasz na powołanie od Michała Probierza?
Czy czekam? Powołania są we wtorek, tak? Jeśli z tego, co mi wiadomo, więc zobaczymy.
Lech mistrzem Polski, podwójna radość?
Bardzo dobrze. Jeśli nie my, to kolejorz.